No i tyle.
Drodzy Państwo, relacja na żywo z szatni przed występem grupy kolędniczej z Połomia Dużego. Grupa kolędnicza pozdrawia.
Pozdrawiamy.
No i może coś specjalnie dla Państwa zagra.
Myślę, że Król Herod.
Przybierzemy.
Ja już się dziś do
Do podwładnych.
Wiśnicz, kierownikiem grupy jest pan Mateusz Trzeciak, a działają przy Stowarzyszeniu Rozwoju Połomia Dużego. Nasi ôztōmili, wŏżnōm rzecōm jest, że piyrszy rŏz na gōralskim karnawale wystąpili w 1974 roku, co jako dobrze na skroty wyliczyć, jest to 50 rokōw temu. Przed wami Herody z Połomia Dużego. Przywitajcie ich brawami.
Przyszli my tu po kolędzie, niech wōm państwo miło będzie. A czy będzie, czy nie będzie, kolędować i tak będzie.
Ziemianie, ziemianie, nie smućcie się wiele. Oto wam przynoszę wszelakie wesele. W mieście Dawidowym Chrystus się narodził. Ten oto Zbawiciel, co by świat oswobodził. Gloria, gloria in excelsis Deo.
Strachy nad strachami, jasność bije promieniami. O Józefie, źle z nami, o Józefie, Józeficku!
Czegóż chcecie? Co powiecie?
Gdzie się Jezus narodził?
Jŏ wiym, Benek, gdzieś ty chodził.
Jŏ sie niy pytōm, Józef, gdzie jŏ chodził, no gdzie sie Jezus narodził?
Betlejem, Betlejem.
Chwała Tobie, Jezu Chryste, przez Twe narodzenie czyste w Betlejem.
O Józefie, Józeficku!
Czegóż chcecie? Cóż powiecie?
A kto Jezusa powijoł?
Jŏ wiym, Benek, gdzieś sie bijoł.
Kto Jezusa powijoł?
Maryja, Maryja.
Powijała Pana tego, co jest ziemia i świat Jego w Betlejem.
O Józefie, Józeficku!
Czegóż chcecie? Cóż powiecie?
A kto Jezusa kołysoł?
Jŏ wiym, coś ty słyszoł.
Kto Jezusa kołysoł?
Jŏ, Józef z Maryją.
Kołysała Pana tego, co jest ziemia i świat Jego w Betlejem.
Wstępuję do domu pańskiego i proszę o tron dla króla swojego. Królu Herodzie, tron dla ciebie gotowy.
Oto jestem Herod, król świata całego, potęga narodu ludzkiego. Pod moją mocą cztery strony świata. Słońce, księżyc, gwiazdy i inne firmamenta. Na mój rozkaz i moje zawołanie niech przede mną feldmarszałek stanie.
Staję na rozkaz pański przed króla Heroda.
Ktoś tam puka.
Na rozkaz pański wszystko się stanie. Pójdę zobaczyć. Co wyście za jedni?
Myśmy trzej królowie.
Królu Herodzie, trzej królowie.
Trzej królowie? Trudna rada, lecz odmówić nie wypada. Prowadzić.
Za mną, panowie.
Kimżeście, panowie? I czego szukacie? Co wasz mundur oznacza, co na sobie macie?
Otośmy trzej królowie kraju wschodniego. Szukamy dzieciątka nowonarodzonego.
Nas gwiazda przyprowadziła, tu nam drogę wskazała.
I my, królu Herodzie, pytamy, czy ty o tym nie wiesz? Nie, nie wiem. Ale idźcie i szukajcie, a drogą powrotną przyjdźcie i oznajmijcie mi. Pójdę ja się jemu pokłonić.
Mędrcy króla żegnają, za gwiazdą się udają, z dalekiej krainy do dzieciny. Wiozą mirrę z Saby, kadzidło z Araby, złoto od Mongolii dać królowi.
Sługa, gdzie jesteś?
Stoję na rozkaz pański przed króla Heroda.
Masz mi poszukać Żyda rabina, niegodziwego ojca matki syna.
Na rozkaz pański wszystko się stanie. Pójdę poszukać. Żydzie rabinie, niegodziwego ojca matki synie, gdzieś ty jest? Żydzie rabinie, niegodziwego ojca matki synie, gdzieś ty jest? Żydzie rabinie, niegodziwego ojca matki synie, gdzieś ty jest?
Aj, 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 to w Lapcycy, w Lapcycy. U starej Żydowicy przy cycy.
Żydzie, ja cię szukam, a tyś tu.
Aż tu.
Masz się stawić przed króla Heroda.
He? Przez króla Smroda? Jeszcze ci go nie jadł. Kobyle flaki, ojcy smaki, kurze gówno z pieprzem puszczą. A masz jakie kartki albo cepiski?
Nie mam.
O, to Żyd bez kartki nie pójdzie.
Królu Herodzie, Żyd bez kartki nie pójdzie.
To daj mu skorby kartkę.
Masz tu, Żydzie. Skąd kartkę?
Aj, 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 aj! Piąte przykazanie, Żydków nie zabijaj, a ty go już majsko masz stary żelaz i będziesz nim Żydka kalicował? A gdzie ci to ten twój król stoi?
Król Herod stoi po prawicy, a sługa jego po lewicy.
He, he, specjalista? Król stoi na Babicy, a jego suka w Lipnicy.
Czego Żydek sam poszuka. O! Dobry wieczór, dobry wieczór, to król Herod? Jaki ci poważny. Ej? Ja nie wiem, z nieba przylecieli. Takie ci go złociste piórka mieli. Toś ci to nie król Herod. Ty to? Dobry wieczór, dobry wieczór. Tyś ty go za jeden? O! Toś tylko dziady z Ameryki przylecieli. Takie ci go będy mieli. Tak. Toś to nie król Herod to. Ej! Taś ci to takie szwarne chodoki są. Toś musi być król Herod, no. Dobry wieczór, dobry wieczór. Król Herod, może?
Ja jestem król Kacper.
O, to król Plaster.
Żydzie, nie pleć głupstw, tylko powiedz, co stoi w pierwszej części Biblii.
W pierwszej części Biblii. W pierwszej części Biblii to ci go stoi tyle, że jak żeś jechał do Dziewosyska leczyć kobyliska, toś go marchew z kopca wybił, bułki zjadł, kowaliska nie wyleczył. Tyleś go narobił, tyle ci go stoi. <laughs> Dobry wieczór, to król Herod może?
Ja jestem król Melchior.
Oż to król majster, to zmajstruj coś staremu może.
Żydzie, nie opowiadaj głupstw, tylko powiedz, co stoi w drugiej części Biblii.
E, tam, w drugiej części Biblii, w drugiej części to mu stoi tyle. Jakem jechał do Ligulcyska, do Dziewosyska, to ci go byli takie wielkie błota. Moje kozy się potopili, miałem z nimi taki wielki kłopot. Jeden godo: zabić mi go, drugi godo: sprzedać go, trzeci godo: myzy, myzy, kobyle myzy, z przodu susarnia, z tyłu latarnia. Tyle ci go tam stoi w tej drugiej części Biblii. A ty też taki czarny jak smolina. Dobry wieczór, to król Herod.
Ja jestem król Baltazar.
Oż to król Zaraza!
Żydzie, nie pleć głupstw, tylko powiedz, co stoi w trzeciej części Biblii.
W trzeciej części Biblii? To ci go stoi tyle, że jak ja się schylę, to ci go mam w tyle.
No, stoi w części Biblii. Właśnie takie. Dobry wieczór, to król Herod może? Jest tego jeden.
Ja jestem sługa króla Heroda.
Toż to sługa króla Smroda! A to tam będzie z dzieckowi. Aj, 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 aj. O, <laughs> dobry wieczór, to król Herod.
Żydzie, nie opowiadaj głupstw. Mów, co słychać na pobocznej stronie.
A, co go słychać, to go słychać. Ale z toporami, z siekierami ścięli Bóg, zawieźli go do troca, a z desek zbili sroca.
Żydzie!
Był Bóg i nie ma Bóg.
Żydzie, nie bądź taki ogłupiały, bo jak cię trzasnę berłem, rozlecisz się cały.
Aj, aj.
Mów, gdzie się narodził Bóg, Mesjasz, król żydowski.
Aj, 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 toż od razu trzeba było tak mówić, toż to w mojej Biblii napisane. Ale moja Biblia niewyprana, niewyprasowana. By Biblię wyprać, wyprasować, by się lepiej z Biblii wyczytywać.
Czytaj, Żydzie.
Kartka pierwsza, strona ósma, to 4000, może i nieco więcej, waszą wysokość. Król żydowski Mesjasz narodził się w Betlejem. Był tam osioł, był tam wół i ja tam salcik od cebula był.
Żydzie, możesz odejść. Sługa, gdzie jesteś?
Staję na rozkaz pański przez króla Heroda.
Jedź do Betlejem. Powyrzynaj wszystkie dziadki moje. Bij i morduj śmiało. Choćby dziecię 2 lata miało, a żeby się nie ostało.
Rozkaz, panie, jak rzekłeś, tak też się stanie.
Ach, biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu tak wielce królowi.
Gloria, gloria, in excelsis Deo! Powiadam ci, królu tyranie, zginie twoje królestwo, zginie twoja korona i przyjdzie śmierć nieproszona.
Idź precz, widmo przeklęte!
Królu Herodzie, rozkazy twoje surowo wykonane. Już góry, doliny krwią polane.
Dzielni jesteście rycerze, ja zawsze w was wierzę. No nie wiem, co się ze mną dzieje. Się korona na mojej głowie chwieje. No, nie wiem, co się ze mną dzieje, bo się berło w mej ręce chwieje. O, któż się to plącze po moich komnatach?
To ja, szatan kusiciel, tego świata zwodziciel! Siostro Kostuś, weź te progi, wesprzyj kosą moje nogi.
Chodziłam po górach, po lasach, w tych białych portasach. 7 lat za tobą chodziłam, siedem par butów zdarła, aż cię tu, w tej nędznej chacie znalazłam.
O śmierteczko, panieneczko, nie miej tyle złości. Weź moje purpury, okryjesz swoje kości.
Ja w purpurach nie chodziła i chodzić nie będę, ale takim panom głowy ścinała i ścinać będę.
Aha, bracie kolego, doczekałem się tego! Do piekła zabrać się muszę! O, ja ci to mięso wysuszę! Królu Herodzie, za twe zbytki chodź do piekła, boś ty brzydki!
<laughs> Teraz będzie Żyd tańcował, Żyd tańcował, Żyd tańcował, bo już diabeł króla schował, króla schował, hej!
Żydzie, Żydzie, Mesjasz się rodzi, Mesjasz się rodzi, więc gotowie, więc gotowie, przywitać się godzi. Więc gotowie, więc gotowie, przywitać się godzi.
Ja starego Pana Boga jak najlepiej umiem, jak najlepiej umiem, ale tego maleńkiego wcale nie rozumiem, ale tego maleńkiego wcale nie rozumiem.
Żydzie, Żydzie, w Betlejem miasteczku, w Betlejem miasteczku, tam oj leży, tam oj leży sobie na sianeczku, tam oj leży, tam oj leży sobie na sianeczku.
Aj ty, aj ty, oj ty głupi chłopie, oj ty głupi chłopie, jakby się, kej on by się, oj, narodził w szopie, jakby się, kej on by się, oj, narodził w szopie.
Żydzie, Żydzie, wnet ja cię nauczę, wnet ja cię nauczę, jak cię z nogą, jak cię z tyłu, tą małą wywrócę, jak cię z nogą, jak cię z tyłu, tą małą wywrócę. Na szczęście! Na zdrowie! Na ten nowy rok! Coby się wam rodziła pszenicka i groch. W każdym kątku po dzieciątku, a na piecu troje. Cobyście mieli krowy dojne, kunie zbrojne i tyle ôwiec, ile w lesie mrowiec. Coby się wam rodziło, darzyło, dyszlem ku stodole obróciło. Byście byli najbogatsi w całej okolicy. Tego wam życzymy
z Połomia kolędnicy!
Szukać go trzeba. Stajence Betlejem powiła z weselem, Maryja syna, piękna nowina. Stajence Betlejem powiła z weselem, Maryja syna, piękna nowina. A Józef stary był opiekunem, ojcem Jezusa był mianowany. Tam siana suchego położył pod niego, by dziecię spało, a nie płakało. Tam siana suchego położył pod niego, by dziecię spało, a nie płakało. Tak świrze, świrze mu Jezu drogi, jakże wytrzymasz, a ten mróz srogi. Budzą spukają, parą ogrzewają, by dziecię spało, a nie płakało. Budzą spukają, parą ogrzewają, by dziecię spało, a nie płakało. Dziękujemy. Za kolędę dziękujemy. Niech wam lato, nowe lato, da Pan Jezus zdrowie za to przez cały rok, przez cały rok. Niech wam lato, nowe lato, da Pan Jezus zdrowie za to przez cały rok, przez cały rok. Niech szkoda stresu będzie, że nas przyjął po kolędzie. Niech wam lato, nowe lato, da Pan Jezus zdrowie za to przez cały rok, przez cały rok. Niech wam lato, nowe lato, da Pan Jezus zdrowie za to przez cały rok, przez cały rok. A te nasze gospodyni niech pieniądze roztoczyli. Niech jej zawsze słońce świeci, zdrowo się chowają dzieci przez cały rok, przez cały rok. Niech jej zawsze słońce świeci, zdrowo się chowają dzieci przez cały rok, przez cały rok. Cicha, cicha podchodzimy, zdrowe szczęścia wam życzymy. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie królowała, królowała. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie królowała,
Kiełbasy Sasek, do wyjścia. Oj, panie, Bóg zapłać wielki. Herody z Połomia Dużego. Bóg zapłać. Bóg zapłać za kolędowanie. Musieli se cały autobus przywieźć ze sobą, fanklub. Do swoich przyjechali. Dziękujemy pięknie. Herody z Połomia Dużego.